Galeony Baśni. Zawód opowiadacz. Diabelskie lustro. We wsi koło Michałowa mieszkała dziewczyna cud urody. Zlatywali się do niej kawalerowie z całej okolicy. Każdy chciał mieć ją za żonę. Pewien Jasiek, parobek, cały miesiąc pracował w polu i odkładał grosz do grosza. Tylko po to, żeby pannie na jarmarku kupić błam sukna i ofiarować jej w prezencie. A panna sukno przyjęła, <laughs> ale Jasia odprawiła. Potem starał się o nią Heniu. O, Heniu to był jeszcze lepsza partia, dlatego że Heniu był myśliwym i to jednym z najlepszych w okolicy. Heniu wyprawił się do lasu na lisy. Upolował tyle lisów, że kiedy je oprawił i dał do krawca, wyszło z tego wspaniałe zimowe futro. I ofiarował je dziewczynie. A dziewczyna futro przyjęła, ale Henia odprawiła. Córeczko, dlaczego odprawiasz takich wspaniałych kawalerów, którzy udowodnili swoją wartość? Pytał ojciec. No kochanie, zobacz. Pokazali, że umieją oszczędzać, umieją zadbać o ciebie, zadbają o dom. Na co ty czekasz? Pytała matka. Oj, tatulku, matulku, ja taka pikna, ja taka urodna.
Ja na pana czekam. A co? A uważacie, że co? Ja nie zasługuję? No nie, nie, oczywiście, że zasługujesz. No bo jakżeż, ojciec i matka chcieli dla dziewczyny jak najlepiej. I coś wam powiem. Słuchajcie, któregoś dnia naprawdę zjawiła się kareta. I ta kareta wjechała na podwórze. I z tej karety wyszedł pan. Pokłonił się rodzicom, a dziewczynie podarował lustro. Wielkie lustro. Lustro takie, jakiego nie miał nikt w całej wsi. I powiedział: to dla ciebie, moja panno. Ja tu jeszcze przyjadę, ale ty używaj tego lustra z umiarem. A na pewno wystrzegaj się przeglądania się w nim o zmierzchu, a tym bardziej po zmierzchu. Wsiadł do karety i odjechał. Ojciec wniósł córce lustro do jej izdebki. Ona stanęła, popatrzyła po raz pierwszy, zobaczyła siebie w takim czystym zwierciadle, nie w jakiejś kałuży, nie w jeziorze, tylko w lustrze i oniemiała z zachwytu. A potem, a potem... Ubieraj się, nadobna Marysiu, powoli. Niechaj nie stajemy u twego podwórza w niewoli. Niechaj nie stajemy u twego podwórza w niewoli. Poczekajcie, moi mili goście, choć chwilę. Niechże ja się w ten nowy serdaczek odzieję. I brała ten nowy serdaczek, a potem nowe korale, a potem chustę i spódnicę i bluzkę i ciągle podśpiewując zmieniała i zmieniała. I do lustra biegła i patrzyła, aż po zmierzch.
I całymi dniami, dzień za dniem tak robiła. Aż w końcu nie wytrzymała. I o zmierzchu też w tym lustrze się oglądała, a potem przy świecy i po zmierzchu. Matka zaczęła się martwić. Pewnego dnia, kiedy córka na chwilę wyszła z izby, wślizgnęła się tam, stanęła przed tym lustrem, żeby zobaczyć, co ta córka w nim widzi, że tak całymi dniami i wieczorami tam przesiaduje przed tym zwierciadłem. Lustro jak lustro. Ona jak ona, no, ani urodna, ani no stara już. <laughs> Wzruszyła ramionami, ale nagle, nagle serce jej zamarło. Dlatego, że zauważyła, że krucyfiks stojący na stole za nią nie odbija się w lustrze. Przyjrzała się uważniej. Święte obrazy wiszące na ścianach też w lustrze się nie odbijały. Matka przeraziła się. Uciekła z izby, złapała ojca i mówi mu, co zobaczyła. Uradzili wspólnie, że lustro zabiorą córce, zamkną na strychu. I tak zrobili. Ojciec wziął lustro, zaniósł na strych, zamknęli drzwi. Matka klucz schowała do kieszeni i cały czas nosiła przy sobie, a nocą, nocą kładła pod poduszkę. A panna, pannie bardzo brakowało lustra. Nie mogła sobie miejsca znaleźć. Żadna robota jej nie przyciągała. Ale lustra nie było. Rodzice nie mówili, gdzie jest, ale ona się w końcu domyśliła. Przyuważyła, gdzie matka trzyma kluczyk. I pewnej nocy cichuśko, cichuśko, na paluszkach zakradła się do sypialni rodziców i spod poduszki wyjęła kluczyk, a potem ciach, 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 po schodach na stryszek. Zapaliła świecę i przed lustrem staje ona, tak piękna jak nigdy, piękniejsza niż poprzednio. Zapatrzyła się na siebie, a potem pomyślała, fajnie by było, żeby ten pan znowu przyjechał.
I nagle, nagle czuje jakąś obecność za sobą. Odwróciła się. Patrzy, a to on! On we własnej osobie stoi za nią i patrzy. Surowo patrzył. Ale ona nie zwróciła na to uwagi. Podskoczyła do niego, radośnie uśmiechając się. Ręce wyciągnęła. Jeśli myślicie, że chciałam podziękować za prezent, to jesteście w błędzie. Przybyłeś, panie! A gdzie drugi podarek? Wykrzyknęła. A wtedy, wtedy on uderzył ją w policzek dłonią z całej siły. A zabolało. A potem zakręciło, zawiało coś wietrem i znikł, jakby go nie było. A policzek bolał i puchł. Dziewczyna zbiegła ze schodów, ze stryżku, pobiegła do kuchni, przyłożyła sobie kwaśne mleko, które opuchliznę wyciąga, i położyła się spać. Ale rano opuchlizna dalej była. Nie pomagały żadne okłady, żadne zioła, nalewki. W końcu znachorka, do której udali się rodzice wraz z dziewczyną, powiedziała: widzę jedną radę. Rozbijcie lustro, a potem, wyzbierawszy wszystkie okruszki, każdy kawałeczek, zakopcie w lesie, głęboko pod ziemią. Może wtedy opuchlizna odpuści, choć nie daje gwarancji. Ale cóż było robić? Rodzice postanowili pójść za radą znachorki. Rozbili lustro, pozbierali wszystkie, wszystkie okruszki, a potem zakopali w lesie, daleko w lesie, w głębokim dole. Ale choć dzięki temu dziewczyna zaczęła pracować i nie miała się w czym przeglądać, to do urody nie wróciła. Jak policzek. Był jak bania, tak pozostał jak bania ze śladem pięciu palców sinych. Możecie sobie wyobrazić, że urody to jej nie dodało.
I wiecie co? To jakby otworzyło wszystkim kawalerom w okolicy oczy. Jak jej uroda trochę przygasła, to nagle jakby im łuski z oczu zeszły i zobaczyli, że pod tą urodą kryło się niedobre serce. I już nikt w swaty do dziewczyny nigdy nie przyjechał. Projekt zrealizowano dzięki stypendium Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Tadam!